Siemanko, z tej strony ja i witam was w poradniku, jak zrobić sesję jednoosobową, gdzie można robić misje, paczki i w ogóle zarabiać. Jak widzicie, mamy tu parę osób. Tak, para osóbek. I pokażę wam jak, żebyście byli sami. No sami, po prostu sami. Wchodzicie sobie w monitor zasobów, procesor CPU i tu będziecie takie coś mieli jak GTA 5.exe. Prawym przyciskiem myszy na to klikacie i klikacie wstrzymaj proces, potwierdzamy i czekamy 10 sekund. Czekamy, czekamy. Jeśli już te 10 sekund minęło, to po prostu klikamy wznów proces, potwierdzamy, wchodzimy do GTA i jesteśmy sami. I tutaj to jest jakby ta sama sesja tego postu. Albo nie, inaczej. Po prostu wywaliło wszystkich graczy. No i jestem sam. Więc to było na tyle z tego poradnika. Szybki, treściowy poradnik. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapeczkę w górę i suba. Będę wam bardzo wdzięczny. No i widzimy się w następnych. Nara.